Partnerem odcinka jest sklep w szponach gitary, w którym znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do nauki gry na gitarze. W dzisiejszym odcinku najlepszych polskich riffów pokażę Ci, jak zagrać ciszę Kamila Bednarka. Z tej strony wujek Szpon, a Ty oglądasz W szponach gitary. Kanał, który prężnie rozwija się dzięki wsparciu patronów. Początek tej zagrywki brzmi następująco. Jest on zagrany na akordzie b moll siedem i aby go dobrze złapać, po pierwsze ułóż swoją lewą dłoń w tak zwany klasyczny sposób, przyłóż kciuk z tyłu gryfu na połowie jego szerokości, wyciągnij dłoń do przodu jednocześnie wyginając nadgarstek. A po drugie, łapiąc poprzeczkę barré do akordu b moll siedem, która mieści się na drugich progach między struną pierwszą a piątą, przyłóż czubek palca wskazującego tak, aby dotykał boku struny E sześć, jednocześnie tłumiąc jej przydźwięki, które mogą zrujnować cały efekt. Mając tą bardzo cenną wiedzę, możemy w końcu złapać akord b moll siedem. Bez szóstej struny lecimy po kolei drugi, czwarty, drugi, trzeci, piąty próg. Czwarty próg palcem serdecznym, trzeci palcem środkowym, a piąty palcem małym. Teraz pokażę Ci cały pierwszy takt. Raz, dwa, trzy, cztery. Aby to zagrać, najpierw gramy akord b moll siedem, który trwa przez dwie cyfry w odliczaniu, czyli jedynkę oraz dwójkę. Na trójkę delikatnie luzujemy jego trzymanie, aby otrzymać dźwięk wytłumionych strun. Trzymany akord i puszczony. Delikatnie przestaje dociskać, ale moje palce nie tracą kompletnie kontaktu ze strunami, bo gdyby straciły, to miałbym dźwięk pustych strun, a nie wytłumień, na których mi zależy. Ważne jest to, aby nie stracić układu tego akordu, bo za chwilę będziesz go grał jeszcze dwa razy. A i tak zupełnie szczerze, najbardziej porytą rzeczą w tym kawałku jest właśnie ten tytułowy akord b moll siedem. Złapać się tego nie da, ciężko docisnąć wszystkie struny, a jak zagrasz to parę razy, to ręka odpada. I tutaj zatrzymajmy się na moment, ponieważ w tym utworze bardzo często stosuje się tak zwany swing lub inaczej zwany shuffle. Oznacza to, że mając parę dźwięków, które normalnie gralibyśmy równo, to w przypadku shuffle drugie uderzenie jest przesunięte nieco dalej w czasie, przez co brzmi w taki sposób, że przypomina rytm bicia serca. Dla przykładu puszczę Ci ósemki zagrane w równym rytmie, a teraz szybko przerobimy je na shuffle.
A tak przy okazji, jeśli właśnie ćwiczysz ten riff, to w moim sklepiku dla gitarzystów znajdziesz coś, co znacząco przyspieszy ci naukę. Najlepsze polskie riffy to zestaw opracowań do ponad stu kultowych polskich riffów. Każde opracowanie zawiera tabulaturę P D F, pliki Guitar Pro oraz, co najważniejsze, wideo tabulatury w tempach od pięćdziesięciu do stu procent, dzięki którym nauka idzie błyskawicznie. Kładziesz telefon na kolanie, odpalasz taby i szybko budujesz repertuar, ucząc się swoich ulubionych riffów. Psst, możesz przetestować jeden riff kompletnie za darmo. Link znajdziesz w opisie.
Następnie czeka Cię taka oto arcyciekawa zagrywka zbudowana w oparciu o dwudźwięki. Aby ją zagrać, na początku musisz wykonać natychmiastowy slajd od trzecich do piątych progów na dwóch najcieńszych strunach. Musisz to zrobić palcem wskazującym ustawionym jako tak zwaną przeze mnie mini poprzeczkę barre, czyli płasko ustawiony palec. Robimy natychmiastowy slajd od trójki do piątki i wracamy z powrotem na trójki. Taka mała cenna rada, o wiele łatwiej jest wykonywać te dwudźwięki, kiedy lekko pochylisz kostkę w dół. Następnie musisz wykonać niemalże identyczny slajd, tylko na innych dźwiękach i na innych strunach. Przynajmniej jego struktura rytmiczna pozostaje identyczna. Przenosimy się teraz na trzecią strunę i jej drugi próg palcem wskazującym oraz drugą strunę i jej trzeci próg palcem serdecznym. Wykonujemy teraz natychmiastowy slajd dwa progi dalej, czyli znajdujemy się teraz na czwartym i piątym progu i wracamy z powrotem na trzeci i drugi. Zwróć również uwagę na kropki, które znajdują się nad tabulaturą. Symbolizują one technikę staccato, co oznacza, że musimy skracać wybrzmiewanie dźwięków oznaczonych kropką. Czyli zamiast grać długie dźwięki, gramy je w ten sposób. Czyli odpuszczamy ich dociskanie, co skraca ich wybrzmiewanie. Następnie czeka cię coś takiego do zagrania. Raz, dwa, trzy. Wszystko zaczyna nam się od perkusyjnego uderzenia na wytłumionych strunach, które rozpoczynamy na trójkę w odliczaniu, czyli raz, dwa, trzy. Następnie kierujemy mini poprzeczkę barre na piąte progi struny piątej oraz czwartej i po ich uderzeniu musisz wykonać hammer-on z piątego do siódmego progu na strunie piątej, palcem serdecznym. Czyli mamy coś takiego. Grając tego typu dwudźwięki, zwróć szczególną uwagę na wypionowanie palca serdecznego, ponieważ jego zbyt płaskie ułożenie wytłumi nam czwartą strunę. Zobacz na to, teraz zagram poprawnie.
Słuchajcie oczywiście obydwa dźwięki, a kiedy wypłaszczę ten palec, ta czwarta struna zacznie się wytłumiać. Lekarstwem naturalnie jest wypionowanie palca serdecznego. Po zagraniu tego hammerona uderz jeszcze raz czwartą oraz piątą strunę na trzymanym już piątym oraz siódmym progu. Następnie musisz zagrać coś takiego. Aby to zrobić, przekładamy naszą poprzeczkę barę strunę niżej, czyli teraz łapiemy piąte progi na strunie czwartej oraz trzeciej i wykonujemy bardzo podobny hammer-on, czyli z piątki do siódemki na strunie tym razem czwartej. Gramy go odrobinę szybszym rytmem. A po jego zagraniu musisz zagrać dwudźwięk na piątych progach strun czwartej i trzeciej. Następnie ponownie gramy perkusyjny dźwięk na wytłumionych strunach, tym razem na czwórkę w odliczaniu. Raz, dwa, trzy, cztery. Po tym wszystkim nasza lewa ręka z powrotem wraca na akord b-moll siedem i gramy wszystko jeszcze raz od początku dokładnie tak samo, w związku z czym spróbuj teraz poćwiczyć razem ze mną do podkładu i do tabulatury. Powodzenia! A ty bądź w szponach gitary jeszcze bardziej, klikając w to wideo, dzięki któremu nauczysz się kolejnych najlepszych polskich riffów. Cześć!